P K P.
Pięknie, kłamcy, pięknie.
Bardzo pięknie, panie Mareczku.
No, bo?
Ja podziwiam, podziwiam, proszę pana, Amerykanów. Oni mnie tak wzruszają.
A w jakiej sprawie?
Wie pan, w jakiej sprawie? No w sprawie tego, że oni są tacy ludzcy, wie pan. Oni tam zawsze stoją po stronie prawa, sprawiedliwości, uczciwości, pokoju, wie pan, kuchni, no wszystkiego stoją.
Demokracji, pokoju, tak, praw obywateli, kobiet, mężczyzn, dzieci.
Praw obywatelskich. Tak, i jak gdzie, gdziekolwiek się dzieje jakiś konflikt, tak jak na Ukrainie, gdzie oni swoich paluchów nie maczają
No i gdzie oni nie poszli po prostu z wojskiem.
z wojskiem, no to wtedy oni są szalenie oburzeni, wie pan.
Tak.
Zachodzą w głowę, jak do tego mogło dojść, wie pan.
Dramat.
To jest dramat, wie pan. Amerykanie akurat są ostatnimi ludźmi na świecie, którzy powinni pysk otwierać w sprawie agresji. Bez przerwy gdzieś lądują, bez przerwy dokonują jakiegoś e, przewrotu, bez przerwy.
Bez przerwy gdzieś swoją broń testują, wykorzystują, żeby można było produkować następną.
Tak, wie pan, e, słuchałem jednego idioty, e, dziennikarza, no to idiota, komentator, nie chcę nazwiska podawać, bo, e, bo, bo nie, nie, nie o to chodzi.
Nie będziemy reklamować.
Tak, a zresztą tych durniów w telewizji i w radiu jest cała masa, można w dowolnej godzinie włączyć odbiornik i posłuchać, co, co, co chrzanią i co gadają. Więc na zarzut, że Amerykanie, tak jak na przykład napadli na Irak bezprawnie i nasza durna armia u boku doprowadziła, tak, doprowadziła do, nie, do nieszczęścia i, i do tej pory Irak jest wdzięczny, że, że tak pięknie Amerykanie podnieść, co, co, codziennie giną ludzie w Iraku, bo, bo takie, tak, takie szczęście, takie dobrobyt, taki dobrobyt zapewnił rząd amerykański z rządem polskim, wysyłając swoich żołnierzy.
U boku. <laughs> Bo my lubimy u boku. Do tej pory Irak nie może się podnieść. Tak.
Więc Kerry, który przyjechał tam do, do właśnie martwił się i e, ubolewał, i, że, że do, do, do tego doszło, że, że jest interwencja i tak dalej.
Że?
A ja pytam, czemu nie pojechał chociaż raz do, do tego wspomnianego Iraku i pochy, pochylił i przeprosić, że, że, że to było no, z, no, źle, że, że Amerykanie przyjęli, żeby chociaż powiedział zwykłe ludzkie przepraszam.
Przeprosić. Ale jak to? Amerykanie mieliby się przyznać, że zrobili coś nie tak?
Ale ja jeszcze tylko wrócę do tego idioty, bo mówię, więc ten, ten, ten dziennikarz idiota mówi tak, mówi, no tak, ale Amerykanie wkroczyli do Iraku i do innych z, z dobrych pobudek, przynajmniej tak im się wydawało, wie pan, czyli, czyli na przykład te, te naloty dywanowe, na które czekał e, chociażby redaktor Lis, nie mógł się doczekać, jak wojna w Iraku się za, zaczyna, kiedy będą te naloty dywanowe, to one były lecznicze, wie pan, no tam Irakijczycy oczekiwali na te na, naloty.
A ten dziennikarz co na to? No. Aha. Te zdrowotne. Tak, oczywiście, oni po prostu wręcz bez przerwy wydzwaniali do prezydenta Busha, kiedy zaczniesz?
E, Tak, w związku z tym, wie, wie pan, a mówienie o, o prawach ludności, to można by zacząć od tego, że najpierw Amerykanie niech, niech wezmą i posypią sobie łeb popiołem, najlepiej przez cały rok niech sobie posypią, w sprawie Indian. Wybili rodowitych mieszkańców te, tego kontynentu, resztę trzymają jak zwierzęta w rezerwatach i oni śmią mówić, że gdzie, czy gdzieś panuje wolność, demokracja, czy,
W rezerwatach. Proszę pana, proszę pana,
że załatwili tą sprawę z Indianami?
proszę pana, ludzie, ludzie są nieświadomi, nie tylko w Polsce, ale i na świecie, ludzie są nieświadomi, że segregacja rasowa w Stanach Zjednoczonych obowiązywała jeszcze oficjalnie w wielu stanach w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku.
Są jakieś odszkodowania? Złodzieje ukradli im ziemię przecież. Dziesiątego i dwudziestego wieku. Wystarczy przypomnieć sobie sportowców amerykańskich, którzy na olimpiadach manifestowali to.
Ależ oczywiście.
Uwielbiany przez naszych idiotów, e, polityków, e, prezydent Reagan podpisał, to znaczy kiedy cały świat się prze, prze, przeciwstawiał temu rasizmowi, który był w, w R P A, on pos, podpisał ustawę, która była w kontrze do tego, że nie, że nadal ma być w R P A rasizm. No, to był wspaniały polityk, naprawdę. I on, no on... Te, ta, tak, on Polskę wybawił od komunizmu i od Rosji.
Ulice w Polsce, pomniki.
Nie ci robotnicy, którzy, którzy dziesięć milionów ludzi w Polsce stanęło i, i zrobiło rewolucję. Nie, Reagan wybawił, bo zadzwonił i, i powiedział, postraszył, no, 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 ty, ty Rusku, jak wejdziesz, to ja cię, ojej, ojej, no.
Prawda jest taka, tak. Panie Antku, prawda jest tak, prawda jest taka, że konsekwentnie do dziś obłuda amerykańska panuje niepodzielnie.
I ci głupcy wierzą w to, no. A...
Była, jak widać jest, jestem przekonany, że będzie.
No bo Bóg kocha Amerykę, a piwo, okej.
A piwo? Okej.